Panowie, jedzcie, żebyście nie wrócili głodni do domu, bo w domu już kolacji nie będzie. Jedz, jedz. Dobra zupka, dobra. Oj, gile tam dobrze w klucze. Panowie, jak się zżygacie, to będzie dolewka.
Jedz zupę.
Jedz zupę.
Zupo.
Magii? Proszę bardzo. Nie, Łukasz. Widzisz, jak fajnie z domami przy...
Pyszne.
Nie dam rady, nie dam rady.
Musisz, Łukasz.
I te gile.
Nie bierz zaraz.
Łukasz jest.
Nie.
Patrz, jak Patryk je.
Mnie to, bo ty świnia kur... chodząca je.
Babolki.
Przesoliliście? Patrykowi smakuje, patrz jak Patryk je ładnie. Łukasz, jeszcze ostatnią łyżeczkę.
Nie będę jadł.
Całą.
No to nie będzie, nie będzie komputera, Łukasz.
Masz, kurwa, żre. Kończmy już to, błagam.
Zobaczyłem tylko gila Łukasza. Po ostatniej łyżeczce, ale musi być zjedzona, nie wypluta.
Leci samolocik.